Rower za tysiaka. Czy warto kupić? No wszystko zależy od tego, jakie masz rowerowe plany. Jeżeli zamierzasz jeździć w niedzielę kilka kilometrów albo tylko do sklepu po przysłowiowe bułki, to warto. Jeżeli chcesz brać udział w wycieczkach rowerowych, to może pojawić się problem. Dlaczego? No podstawowa sprawa to osprzęt, najtańszy z możliwych. Nie ma znaczenia, że dumnie widnieje na przerzutce logo Shimano. Shimano produkuje osprzęt najwyższej klasy, jak i najtańszy do typowej masówki. Dlaczego montuje się najtańsze komponenty? Ponieważ producent uważa, że rower nie będzie intensywnie eksploatowany, a takie komponenty jak przerzutki będą używane sporadycznie. To samo dotyczy hamulców. Rower na okazjonalne wycieczki nie wymaga precyzyjnie działających hamulców hydraulicznych. Na czym jeszcze oszczędzają producenci? Na zawieszeniu, a w zasadzie na przednim amortyzatorze. Zastanów się, jak to jest możliwe, że rower z amortyzowanym przednim widelcem kosztuje 1000 zł, a amortyzator średniej klasy kosztuje 1500 zł. No jak to możliwe? Tak, że wyrób zamontowany do roweru to żaden amortyzator, to po prostu uginacz wypełniony elastomerem, który udaje amortyzator. Niczego nie tłumi, często wręcz pogarsza przyczepność i utrudnia pedałowanie, ale wygląda jak należy, jak prawdziwy amortyzator. Największym grzechem producentów tanich rowerów jest montowanie plastikowych tulei tam, gdzie powinny być prawdziwe łożyska. Podsumowując, trudno jednoznacznie odpowiedzieć, czy warto kupić rower w cenie do 1000 zł. Wszystko zależy od tego, do czego ma służyć. Jeżeli rocznie przejeżdżasz kilkaset kilometrów albo zaledwie kilkadziesiąt, możesz śmiało kupić taki sprzęt. Natomiast jeżeli chcesz uprawiać turystykę rowerową albo kolarstwo górskie, nawet nie spoglądaj w stronę tych rowerów. To nie jest sprzęt dla ciebie. Co więc kupić? No jak to co? Dobry rower. Teraz zastanawiasz się, ile taki kosztuje. Dobry rower to pojęcie bardzo szerokie. Ja skupię się na moim zdaniem dobrym rowerze dla osoby jeżdżącej turystycznie, czyli wypady za miasto po drogach rowerowych czy leśnymi duktami, przeciętnie po 50-100 km.
Rower przeznaczony do takiej jazdy to według mnie wydatek co najmniej 2000 zł. Oczywiście nie jest to jakaś sztywna granica. Oszacowałem ją na podstawie analizy cen rowerów. Na co zwracać uwagę przy kupnie? Na osprzęt. Dobrze jest sprawdzić, co o swoim wyrobie pisze producent. Shimano, jak i inni producenci bardzo precyzyjnie określają, do jakiej jazdy dany komponent powinien być stosowany i jaka jest jego jakość. Wybieramy taki rower, który został zmontowany na podzespołach o wysokiej trwałości i precyzyjnym działaniu. Z reguły jest to średni przedział cenowy, ale już wyższy jakościowo. Jak to poznać? Najprościej przeglądając katalogi producentów. U każdego zauważysz, że wyroby do pewnego momentu drożeją stopniowo i nagle następuje ogromny przeskok. To jest to. Celuj w najdroższy ze średniaków. W ten sposób masz duże szanse na kupno długo działającego sprzętu. Dotyczy to przede wszystkim przerzutek, manetek, wkładów suportu. Oczywiście obręcze, szprychy i piasty też są bardzo ważne, ale jest to obszar, gdzie występują najmniejsze różnice jakości w segmencie turystycznym. Kolejna rzecz to hamulce. Do rowerów turystycznych, którymi z założenia będziesz jeździł po w miarę równym terenie, wystarczą hamulce mechaniczne. Nie ma znaczenia, czy zaciskane na obręczy koła, czy tarczowe. Każdy hamulec prawidłowo wyregulowany zapewni bezpieczną jazdę. Należy unikać tanich hamulców hydraulicznych. To jest niebezpieczny sprzęt. Zazwyczaj działający zero-jedynkowo, czyli albo blokuje koło, albo nie hamuje. Jest częstym powodem upadków przy hamowaniu na zjazdach, ponieważ naciskając dźwignię nie można regulować siły hamowania. Tak doszedłem do rowerów górskich. Tani rower górski, co ma mieć, żeby był bezpieczny? No, napęd i łożyskowanie wystarczy takie samo jak we wcześniej omawianym rowerze turystycznym. Najważniejsze są hamulce i zawieszenie. Amortyzator powinien być już tak skonstruowany, żeby można było ustawić ugięcie wstępne, czyli popularny sag, i wyregulować w zależności od stylu jazdy tłumienie odbicia. To zapewni nam w miarę bezpieczne toczenie nawet w bardzo trudnym terenie.
No i rzecz najważniejsza, hamulce. W rowerze MTB na tym nie można oszczędzać. Co jest ważne przy wyborze hamulca? No podstawowe dwa parametry, hamowanie i modulacja, czyli czułość na nacisk na dźwignię. Hamulec MTB powinien działać w ten sposób, że naciskając dźwignię jednym palcem, w zależności od stopnia ugięcia, zwiększamy lub zmniejszamy siłę hamowania. Dźwignia powinna przesuwać się jednostajnie, a zwiększenie siły hamowania nie jest powodowane siłą, z jaką naciskamy palcem na dźwignię, ale kątem jej wychylenia. W jaki sposób najłatwiej rozróżnić dobre i złe hamulce hydrauliczne? O długości dźwigni. Dobre hamulce nie wymagają dużej siły nacisku i mają dźwignie krótkie, obsługiwane zazwyczaj jednym palcem. Hamulce hydrauliczne z długimi dźwigniami o szerokości całej dłoni powinny wzbudzać nieufność. Taki sprzęt w rowerze może być przyczyną wielu groźnych upadków. Na co jeszcze zwrócić uwagę? Czy siodełko, kierownica albo pedały mają znaczenie? Mają, ale żeby przy nich majstrować, trzeba trochę pojeździć i dopiero dopasujemy te komponenty do własnego stylu jazdy. Wiele czynników wpływa na to, jakiego użyjesz siodełka, czy kierownicę będziesz miał szeroką, czy jakiegoś barana, no i czy będziesz kręcił na platformach, czy zamontujesz pedały zatrzaskowe. Najpierw kup rower, potrenuj, a potem zastanowisz się, co ewentualnie zmienić i usprawnić. Kilka razy zastanów się, zanim zainwestujesz w przedziwne akcesoria. Do roweru można przymocować wiele rzeczy, no ale po co? Czy to na pewno będzie potrzebne w czasie jazdy? Macie ochotę obejrzeć kolejny film i nie znudziło Was jeszcze moje marudzenie? No to w takim razie włączcie subskrypcję, wciśnijcie dzwonek przypominajkę, no i oczywiście łapkę, a ja, zachęcony takim obrotem sprawy, przygotuję następny odcinek. No i w takim razie do zobaczenia, cześć!